Era Wodnika. Kiedy to czynisz, podnosisz swoją energię. Kochani, nadszedł czas, aby przejąć swoją moc i przestać kurczyć się ze strachu. W świecie polaryzacji spędziliśmy stulecia studiując strach, czyli ciemną stronę energii. Zbadaliśmy każdą metodę użycia tej energii o niskiej częstotliwości. Funkcjonowanie na zasadzie odpowiedzi na strach stało się zakorzenionym nawykiem. Strach i lęk ratowały nas przed śmiercią, abyśmy mogli przeżyć i kontynuować swój rozwój. To nie miłość ostrzegała nas o grożącym niebezpieczeństwie, lecz strach. Ta część mózgu, która przechowuje program strachu, nazywa się gadzim móżdżkiem, czy też gadzim mózgiem. To on rozpoznaje, co może być szkodliwe lub śmiertelne i ostrzega, zachęcając nasz organizm do przygotowania się do walki albo do ucieczki. W przeszłości to ekstremalne doświadczenie strachu było dla nas niezbędne, ale ten sposób kreowania naszego życia i naszego świata się skończył. Teraz przenosimy się do przeciwieństwa strachu, przenosimy się do życia opartego na miłości. W tym kołysaniu wahadła od strachu do miłości wspierają nas wydarzenia astrologiczne, takie jak precesje równonocy i energie skierowane w stronę naszej planety. Kiedy zaczynamy dokonywać wyborów w oparciu o to, co kochamy, a nie o to, czego się boimy, to zmieniamy swój świat. Zmieniamy energię naszej planety za każdym razem, gdy wybieramy odczuwanie miłości zamiast odczuwania strachu. Może wydawać się, że wasz wybór nie szokuje świata, ale bez wątpienia miało to znaczenie dla całej naszej planety, ponieważ ludzie przyzwyczajeni są do wybierania ze strachu i wybierają to, czego nie chcą. Przejście do wyboru opartego na miłości i pragnieniu może być dość skomplikowanym zadaniem. Aby poczuć się komfortowo, zacznijcie każdego ranka myśleć z uczuciem miłości o trzech rzeczach, które kochacie lub za które jesteście wdzięczni. Rozejrzyjcie się wokół, co widzicie wokół siebie, co kochacie, czego się kurczowo trzymacie, bo boicie się to odpuścić. To mogą być rzeczy, ludzie lub działania.
Czego się boicie w wypadku pozwolenia im odejść? Na co macie nadzieję? W miarę uzyskiwania komfortu poprzez wybór miłości przekonacie się, że czynicie to częściej. Za każdym razem, gdy to czynicie, podnosicie swoją energię i energię wszystkiego wokół siebie, włączając w to całą naszą planetę. Wyłącznie poprzez to jedno działanie zmienicie swój świat w jego najwyższą i najlepszą formę, planetę miłości, która w mitologii nazywana jest Edenem. Wdzięczność wam wszystkim.